Obejrzycie dzisiaj Państwo dwa filmy, o których y, rzeczywiście dosyć trudno jest mówić. Y, Zobaczycie Państwo Hydrozagadkę Andrzeja Kondratiuka i słynny, legendarny Rejs Marka Piwowskiego. Trudność mówienia o tych filmów, o tych filmach wynika z dwóch, z dwóch rzeczy. Po pierwsze, obydwa filmy są niedyskursywne. Obydwa filmy tworzą wielką metaforę filmową, są w różny sposób metaforyczne. Film Kondratiuka bardziej przypomina ciąg pewnych nawiązań, aluzji, parodystycznych zabiegów, pastiszowych zabiegów skierowanych do, do tradycji kina europejskiego i do świadomości widza, który zna tę tradycję. I dopiero właśnie z tego ciągu, z tej całej sekwencji różnych formalnych rozwiązań, które zostają przez niego przedrzeźnione i sparodiowane, tworzy się, nadbudowuje sens ogólny, bardzo złożony. W przypadku Piwowskiego ta metafora jest zakamuflowana. Oglądając ten film mamy wrażenie, że oglądamy samo życie. Nagromadzone są tutaj środki filmowe, które mają nas o tym przekonać, że wszystko jest puszczone na żywioł, wszystko jest improwizacją, nie ma aktorów, są naturszczycy, nie ma dialogów, są spontaniczne wypowiedzi powstałe w wyniku interakcji, takiej momentalnej interakcji między, między postaciami, ale nie dajmy się zwieść tym wszystkim zabiegom. To jest kontrolowana spontaniczność, to jest kontrolowana żywiołowość i ona również tworzy metaforę niedyskursywną. Nie można jej streścić, ubrać w ideologię, w, w manifest, w jakiś schemat myślowy, nie można jej podłączyć pod um, modny podówczas czy kursujący dyskurs. Jest to um, zabawa formą, jest to zabawa y, y, konwencją, zabawa y, kinem również. I, y, I to jest jeden powód. Właśnie metaforyczność, złożona metaforyczność obydwu filmów, niedyskursywność tych filmów.
Drugi powód to jest bardzo prosta rzecz, to jest mianowicie komizm. Obydwa filmy są komediami, tak patrząc na to gatunkowo. No a o komizmie trudno mówić. Po prostu z dowcipów, ze śmiesznych sytuacji, z gagów trzeba się śmiać. Gdybym chciał Państwu zwierzać się z tego, dlaczego uważam obydwa filmy za śmieszne i dlaczego one są śmieszniejsze od innych, to, to sam bym się właśnie ośmieszył. Byłoby to może nawet nie śmieszne, tylko żałosne. To tak jakbym próbował streszczać dowcip, prawda? Dowcip trzeba opowiedzieć, a lepiej opowiedzieć tych dowcipów się nie da, niż, niż zrobili to sami artyści. Więc to są te po, początkowe trudności, które będę starał się jakoś ominąć i mimo, mimo wszystko jednak coś Państwu <laughs> sensownego na ten temat przekazać czy powiedzieć. Zacznę od tego, że zestawienie tych dwóch filmów jest trafne. Rzeczywiście i autorzy, i filmy mają ze sobą bardzo wiele wspólnego. Autorzy urodzili się mniej więcej w tym samym czasie. Andrzej Kondratiuk jest o roku młodszy od, od Marka Piwowskiego. Kondratiuk urodzony w trzydziestym szóstym roku, Piwowski w trzydziestym piątym. Obydwa filmy zostały zrobione w siedemdziesiątym roku, pochodzą z tego samego roku, prawda? Wprawdzie Rejs miał pewne perturbacje i został pokazany trochę później, ale, ale wiecie, moment narodzin był ten sam, rok siedemdziesiąty. Kolejna rzecz, kolejne podobieństwo. Obydwa filmy są debiutami pełnometrażowymi, fabularnymi tych, tych artystów. Jest to ich pierwszy, pierwszy z prawdziwego zdarzenia, z prawdziwego zdarzenia film. Ułożyło się wprawdzie trochę inaczej później w filmografii obydwu artystów. Marek Piwowski do pewnego stopnia pozostał w naszej świadomości artystą tego właśnie filmu, prawda? Przeszedł do historii kina polskiego jako autor Rejsu. Może to się zmieni. Życzę mu tego, może jeszcze nas zaskoczy jakimś figlem.
pod koniec swojej artystycznej drogi. No ale jak na razie wygląda na to, że to, że to jest, że, że na początku, że kulminacja była na początku, prawda? W przypadku Kondratiuka wygląda to trochę inaczej. Hydrozagadka była znakomitym startem, który dał mu przepustkę do takiej burzliwej, obfitej w filmy kariery na początku lat siedemdziesiątych. <clears throat> Potem bywało różnie, no ale w latach dziewięćdziesiątych powrócił, powrócił wieloma świetnymi filmami i myślę, że Hydrozagadka gdzieś tam, mimo że ona przeżyła renesans popularności po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jednak y, musi mocno konkurować z na przykład Wrzecionem czasu, prawda, z jego największym chyba sukcesem z lat dziewięćdziesiątych. A wreszcie obydwa filmy są y, kultowe w polskiej kinematografii. Był taki okres, kiedy nadużywano tego określenia, kultowe film, kultowymi filmami właśnie nazywano wszystkie filmy. Najbardziej mnie śmieszyły promocje, kampanie promocyjne filmów, które dopiero wchodziły na ekrany i reklamowały się jako filmy kultowe. Ale nie da się zaprzeczyć, że istnieje takie zjawisko jak cult movies, prawda? I o ile Rejs od początku był oglądany w aurze takiej legendy, legendy filmu zakazanego, legendy filmu zabronionego, skandalicznego, ekstremalnego, eksperymentalnego, która została przypieczętowana wieloma zwycięstwami w przeróżnych quizach na najlepszy, na najciekawszy film polski wszechczasów. W swoim czasie chyba Polityka, w latach dziewięćdziesiątych Polityka zrobiła taki quiz i właśnie Rejs zwyciężył tę, tę rywalizację. O tyle Hydrozagadka została szybko przyćmiona przez kolejne filmy Kondratiuka, mimo że spotkała się z, z żywym odzewem na początku, no ale sukces w Niebowziętych przede wszystkim, w których warto to tutaj odnotować, to jest film z siedemdziesiątego trzeciego roku, w którym główne ro- role grają główni bohaterowie Rejsu. To jest jakby kolejne zaplecenie tych trajektorii twórczych Kondratiuka i, i Piwowskiego, czyli myślę o Himilsbachu i Maklakiewiczu. Sukces w Niebowziętych, potem może trochę mniejszy sukces filmu Jak to się robi, który był takim, taką powtórką, takim drugim rzutem tego samego pomysłu, właśnie opartego na perypetiach tej zabawnej pary filmowej. Te filmy, te filmy stały się wizytówką Kondratiuka, a Hydrozagadka w mniejszym stopniu. Renesans chyba, tak mi się wydaje, Hydrozagadki i powstawanie pewnego kultu tego filmu to koniec lat osiemdziesiątych i lata dziewięćdziesiąte. Wtedy dyskusyjne kluby filmowe, zwłaszcza po osiemdziesiątym dziewiątym roku, bujnie się rozwijające, tworzyły różnego rodzaju takie właśnie listy filmów niedystrybuowanych, czy źle obecnych, czy gorzej obecnych, czy nieznanych w P R L-u i widownia taka jak, jak wasza właśnie, studencka, chciała skosztować tego zakazanego owocu. Chciała obejrzeć filmy, które, które no, może nie tyle leżały na półkach i nie były w ogóle dystrybuowane, bo jednak i Rejs, ja oglądałem Rejs w latach osiemdziesiątych, pamiętam, ten film jednak gdzieś funkcjonował, ale to były filmy, które funkcjonowały właśnie w bardzo niewielkiej ilości kopii i z, tak, z takim, z takim znakiem właśnie jakiejś takiej legendy prześladowczej, legendy prześladowczej. I Hydrozagadka przez swoją absurdalność, groteskowość posuniętą do maksimum ym, tworzyła jakąś nową jakość. To był, to, to był film, y, który nie miał za bardzo swoich odpowiedników w ogóle w historii kina. Jako taka, y, takie y, ciele z trzema głowami y, było często ozdobą. Hydrozagadka była ozdobą właśnie takich różnych przeglądów studenckich i D K F-owskich i, i to był, to był taki moment powtórnego jej triumfu. Ale jest jeszcze jeden powód, dla którego nazwałem zestawienie tych, tych dwóch filmów trafnym. I to jest Moje wewnętrzne poczucie, nie wyczytałem tego w książkach, ale po prostu tak myślę. Mianowicie obydwa filmy tworzą bardzo specyficzny sposób mówienia o rzeczywistości P R L. Państwo, którzy zapewne, tak się domyślam, znacie P R L, Polską Rzeczpospolitą Ludową wraz z jej właśnie rzeczywistością społeczną, obyczajową, instytucjonalną, z podręczników <laughs> historii albo, albo z jakichś klechty domowych, z reguły konfrontujecie się z dwoma takimi dominującymi i antagonistycznymi dyskursami istniejącymi dzisiaj w Polsce. Jeden to jest dyskurs potępiający, dyskryminujący P R L, potępiający, poniżający P R L, interpretujący tamtą rzeczywistość jako totalitarną, autorytarną, taką, która właśnie, którą należy wziąć w nawias, wy, wymazać z przeszłości, z historii Polski, traktować ją jak, jak na prawach wyjątku, wykluczając jej pozytywne, dobre strony, bo w każdej rzeczywistości takie się znaj- znajdą i można je znaleźć, wykluczając je z, z, z tego dziedzictwa narodowego, myślenia o, o dziedzictwie narodowym, kulturowym, historycznym. A drugi jest antagonistycznym odzwierciedleniem tego, przeciw, przeciwstawną narracją, biegunowo odmienną, czyli taką próbą mniej lub bardziej wprost rehabilitacji P R L. Te, te próby rehabilitacji P R L-u, takie lekkie, softowe, najczęściej polegają na odkrywaniu designu P R L-owskiego, jakichś właśnie tworzenia fanklubów Czterech Pancernych i Kapitana Klossa, opowieściach, snuciu opowieści o, o, o barach mlecznych, o, o smaku wódki, szynki, która za Gierka przecież była najlepsza, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Takim emblematycznym przykładem założycielskim tej narracji jest, jest wystawa, chyba to był rok dwutysięczny, w Zachęcie nieopodal tutaj była wystawa Szare w kolorze. To było, to była właśnie, to jest bardzo dobra nazwa. Anda Rottenberg była kuratorem tej wystawy. Ona właśnie chciała pokazać tę gomułkowską, gomułkowską szarość, bo to były głównie lata sześćdziesiąte.
czyli czas dojrzewania naszych reżyserów, tę gomułkowską szarość w kolorze. Tak, żeby, żeby ona nabrała koloru, żeby ożyła, żeby, żeby pokazała nam się od tej naj, najbardziej atrakcyjnej strony. No i te dwa dyskursy się nawzajem zwalczają, ujadają na siebie, szczekają do siebie, ekstremalizując swoje argumenty i swoje, swoje interpretacje. Natomiast te dwa filmy, a jest, jest ich jeszcze trochę, wydają mi się ciekawym przykładem mówienia o P R L-u, który unika właśnie zapędzenia się w taki, samemu w taki ciemny zaułek poznawczy. Mianowicie one pokazują rzeczywistość P R L-owską jako teatr absurdu, jako teatr groteski. Pokazują ją w, krzy-, w krzywym zwierciadle, przez co niektóre rzeczy, niektóre zjawiska, postawy, sposób mówienia, typowe, typ, typowe jakby ścieżki myślowe dla, dla tamtego czasu nabierają takich ostrych rysów. Ktoś powiedział kiedyś, że w prozie Dostojewskiego oko muchy staje się kraterem wulkanu. Więc krzywe zwierciadło to jest właśnie takie zniekształcenie odbicia tej rzeczywistości, w której który jakiś z jej elementów nagle objawia nam się w, w ogromnym powiększeniu. Dzięki temu możemy się mu bardzo dobrze przyjrzeć. I to nie jest, to nie jest kłamstwo, to nie jest fałszowanie tamtej rzeczywistości, to jest przyglądanie jej się pod, pod mikroskopem. Ja bym raczej, ja bym raczej takiej optycznej, optycznej metafory użył. Podobna jest też metoda twórcza obydwu tych filmów, która ma właśnie doprowadzić do, do, do tego wyolbrzymienia czy zniekształcenia, twórczego zniekształcenia rzeczywistości. To jest metoda, którą nazwałbym metodą kompromitacji. Ta rzeczywistość się na naszych oczach kompromituje. Kompromitują się bohaterowie, ich zachowania, ich sposób mówienia, myślenia, różnego rodzaju pozy, które oni przybierają.
Spadają z nich szatki. Król staje się nagi. One, one, oni się kompromitują, oni się rozsypują, dekonstruują na naszych oczach. I yy, wydaje mi się, że, że taki sposób yy, mówienia yy, o P R L-u yy, wówczas był o wiele bardziej dotkliwy dla, yy, dla władzy, yy, dla yy, całego aparatu propagandy, który wkładał ogromny wysiłek w to, żeby ta rzeczywistość P R L-owska wyglądała poważnie, żeby milicjant był poważnym przedstawicielem poważnej władzy, żeby się go naprawdę bano, żeby go szanowano, żeby nauczyciel był poważnym ciałem pedagogicznym, żeby y, działacz y, młodzieżowy albo y, y, pracownik y, oświatowo-kulturalny, y, że tak powiem, budzili respekt i poważanie w, w członkach społeczeństwa. Y, cały ten system był nastawiony na budowanie właśnie takiego wizerunku, pewnej, pewnej solenności. No ale słoma z butów cały czas wychodziła, prawda? Ta, y, y, cały czas jak, jakaś y, lampa, jakiś żyrandol spadał na ziemię, jakaś y, zasłonka się urywała. Y, I y, y, zarówno Piwowski, jak i Kondratiuk przyłapywali te autokompromitację rzeczywistości na gorącym uczynku.